Rozmowa w Radiu eM.
Przed mikrofonem Michał Łosiak. Moim i Państwa gościem jest Marian Hnatko, zastępca dyrektora Świętokrzyskiego Oddziału Regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Wiele spraw mamy do omówienia, więc nie przedłużamy, przechodzimy do konkretów. Najpierw apel do wszystkich kół gospodyń wiejskich, które otrzymały pomoc od Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Ważny termin się zbliża już 31 stycznia.
Tak, dokładnie. Przede wszystkim na początek bardzo dziękuję za zaproszenie na spotkanie i rzeczywiście mam sporo informacji takich do przekazania. Tutaj koła gospodyń wiejskich jak co roku składają wnioski o wsparcie, ale właśnie 31 stycznia bieżącego roku mija termin na złożenie tak zwanych sprawozdań. Przewodniczący kół gospodyń wiejskich wiedzą, jak to funkcjonuje, bo to już jest praktyka, która jest od lat. Natomiast jest apel i pilna konieczność, żeby wszystkie koła gospodyń wiejskich zdążyły złożyć sprawozdania rozliczeniowe do 31 stycznia, dlatego że na dziś mamy 79% złożonych sprawozdań, a w naszym województwie mamy ponad 1100 takich kół gospodyń wiejskich, więc jest jeszcze część takich, które powinny to uczynić. No, ja tutaj nie chcę jakby wygłaszać takich nieoptymistycznych konsekwencji, no ale niezłożenie sprawozdania może się wiązać ze zwrotem środków.
No ale jeśli ktoś nie złoży, to
Wierzę, że wszystkie koła gospodyń wiejskich zdążą, a tym bardziej, że jest to sprawozdanie dość proste, a agencja służy tutaj wsparciem w pomocy.
wiele programów prowadzicie, między innymi dopłaty do ubezpieczeń do zwierząt. No właśnie, tutaj też pewien termin się zbliża, 9 lutego.
Tak, dokładnie tak jak pan redaktor powiedział w komplecie tą informację. Właśnie 9 lutego jest termin na składanie wniosków do ubezpieczeń do zwierząt. No i jednocześnie tutaj też mamy prośbę <clears throat> już o koncentrację, już o uwagę, już o kontakt z doradcami, żeby zwyczajnie być przygotowanym do składania wniosków. Oczywiście są i kolejne sprawy, takie jak chociażby wydłużenie terminu naboru wniosków dopłaty do tachografów. To jest takie zadanie zlecone do Agencji Restrukturyzacji, natomiast właśnie tym się zajmujemy. I informacja dla tych wnioskodawców, których interesują ta kwestia, to tutaj przedłużenie terminu już wiemy, że nastąpi do 31 marca 2026 roku i już wiemy, że będzie zwiększona kwota dotacji z 3000 do 5000 złotych.
To teraz pochwalimy się, bo jako oddział Agencji, Świętokrzyski Oddział Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa odnieśliście pewien sukces w porównaniu z innymi oddziałami, a także jeden z naszych powiatowych oddziałów został najlepszy w Polsce. To panie dyrektorze, na czym polegała ta rywalizacja? Jak to się stało, że ten nasz oddział świętokrzyski wygrał spośród wszystkich oddziałów w całej Polsce?
Drodzy Państwo, panie redaktorze, chodzi o pewnego rodzaju priorytet. Priorytetem dla nas jako urzędników jest przede wszystkim, żeby rolnicy otrzymali pieniądze najwcześniej, jak tylko można. Mam tutaj oczywiście na myśli dopłaty bezpośrednie za rok 2025. I tu rzeczywiście ze względu na ogromne zaangażowanie kierownictwa i pracowników całego Świętokrzyskiego Oddziału Regionalnego i biur powiatowych z województwa świętokrzyskiego osiągnęliśmy nienotowany dotychczas rekordowy rezultat w wydanych decyzjach z płatności obszarowych. Dodam, że mamy takich wnioskodawców w naszym województwie ponad 75 tysięcy. To jest naprawdę spora rzesza rolników. I tutaj osiągnęliśmy wynik na dziś 95% wydanych decyzji. Takiego wyniku nie mieliśmy w historii ponad 20 lat składanych wniosków o płatności bezpośrednie, dlatego że decyzje były wydawane jeszcze nawet w czerwcu, a obecnie mamy 95% wydanych decyzji, w tym powiat pińczowski. Tutaj wielkie uznanie dla pracowników tego biura i kierownictwa, że zostało wydanych 100% decyzji i mało tego, 100% jest już zrealizowanych wypłat, pieniądze są już na kontach u rolników. Warto tutaj dodać, że jesteśmy tak dobrzy, w takim tempie obsługujemy wnioski o płatności obszarowe, że aż 6 powiatów z województwa świętokrzyskiego na 314 w Polsce jest w pierwszej dziesiątce najlepszych, najbardziej efektywnych, które obsłużyły wydanie decyzji właśnie w ramach płatności bezpośrednich.
Patrząc tak w dłuższej perspektywie, chcecie też wspierać aktywnych rolników. I tu też kolejnie, to też musimy, o tym też musimy powiedzieć.
To znaczy tutaj kwestia aktywnego rolnika to jest temat, który z pewnością jeszcze na swój finał musi oczywiście zaczekać, bo jeżeli tutaj, panie redaktorze, drodzy państwo, jest mowa o to, czy są jakieś ostateczne rozstrzygnięcia, no to do podpisania ustawy jest jeszcze daleka droga. Znaczy nie wiemy jak daleka, bo tutaj podpis prezydenta decyduje. Natomiast to, co mogę na dziś powiedzieć, tak uspokajająco, to przede wszystkim, że prawdziwi rolnicy się obronią tutaj w tej kwestii. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że prawdziwy rolnik, taki, który autentycznie prowadzi gospodarstwo, użytkuje grunty, no to wykaże się fakturami zakupowymi na środki ochrony roślin, czy na zakup materiału siewnego, czy chociażby na zakup nawozów. I ci rolnicy uważam, że nie mają powodów absolutnie do obaw.
Powiedzmy teraz o wsparciu inwestycyjnym rolników, bo tutaj też dużo się działo i dużo się dzieje.
Tak, Agencja Restrukturyzacji pracuje według określonego konkretnego kalendarza, czyli są nabory wniosków, jesteśmy w trakcie następnie obróbki, pracy na tym, jakiej jakości te wnioski zostały złożone. No i obecnie, jeśli chodzi o programy typowo inwestycyjne, czyli na budowę, rozbudowę infrastruktury rolnej, czy też zakup maszyn, urządzeń, technologii. Obecnie jesteśmy na etapie obsługi wniosków z ochrony środowiska i klimatu, to jest dla zaznajomionych w temacie działanie tak zwane I10.4, bądź też weryfikacja wniosków, która obecnie trwa z tak zwanej konkurencyjności. To są oczywiście programy inwestycyjne, tutaj jest obszar B i C, czyli ekologia i przechowalnictwo. I tutaj mój taki apel, żeby, ponieważ już pisma o uzupełnienie w ramach złożonych już wniosków wysyłamy sukcesywnie. Tutaj mamy setki takich wniosków. Prośba do rolników, żeby reagować bez zbędnej zwłoki. My podajemy tutaj kontakt, dokładnie też piszemy, jaki rodzaj uzupełnień należy wykonać. Prośba o kontakt zarówno rolników, jak i doradców w tempie <clears throat> reakcji na takie pismo o uzupełnienie, dlatego że konsekwencją prawidłowego doprowadzenia wniosku do umowy jest to, że rolnik będzie mógł przystąpić do realizacji zadań. Więc tutaj taki apel, to dotyczy również tych, którzy składają wnioski na przykład pszczelarskie czy z dobrostanu. Tutaj jest tak zwane działanie I10.15, czyli inwestycje poprawiające dobrostan bydła i świń. Tutaj też właśnie apel, do wnioskodawców, którzy otrzymali pisma uzupełnienie, żeby tego dokonywać na bieżąco.
Pamiętajmy o tym, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Jeszcze może w kontekście afrykańskiego pomoru świń, bo tutaj też mamy pewną informację.
To znaczy tutaj, jeśli chodzi o kolejne nabory, bo mam tutaj to na myśli, kolejne nabory chociażby w obszarze programów inwestycyjnych zapobiegających afrykańskiemu pomorowi świń, czy inwestycje w ramach odnawialnych źródeł energii, czyli biogazownie, fotowoltaika w gospodarstwach rolnych, czy na przykład docieplenia, jak też inwestycje przyczyniające się do poprawy dobrostanu bydła i zwierząt gospodarskich.
Między innymi.
Nabory wniosków, jak co roku planowane są od września. Natomiast tu to, co powiedziałem przed chwilą, apel do tych, którzy dostali z poprzedniego naboru pisma uzupełnienia, żeby szybko reagować, bo tutaj czas ma też znaczenie.
I zachęcamy oczywiście do kontaktu z Świętokrzyskim Oddziałem Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Dokładnie tak. Ja bardzo serdecznie, panie redaktorze, dziękuję, że na antenie Radia eM możemy mieć kontakt z naszymi słuchaczami. To jest dla nas niezwykle ważne, dlatego że przepływ, szybkość informacji ma duże znaczenie.
To jest kluczowa informacja w XXI wieku, jest najważniejsza. No i staramy się tutaj informować o tych waszych działaniach, ponieważ są niezwykle ważne dla wszystkich rolników. I kończymy naszą dzisiejszą rozmowę. Przypomnę, że moim i Państwa gościem był Marian Hnatko, zastępca dyrektora Świętokrzyskiego Oddziału Regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Panie dyrektorze, dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za uwagę. Rozmawiał Michał Włosiak. Do usłyszenia.
Rozmowa w Radiu eM.